Siemano moi drodzy, jak wam mija niedziela, jak wam minął ten tydzień? Mam nadzieję, że bardzo dobrze. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o bardzo, ale to bardzo ważnej kwestii. Porozmawiamy sobie na temat strachu i obaw. Bo nie da się iść przez życie z ciągle zaciągniętym hamulcem ręcznym. Nie da się rozwijać, jeśli ciągle czegoś się boimy, obawiamy, mamy jakieś lęki. I dotyka to większości z nas, a może i nawet każdego, więc rozbijmy to sobie na czynniki pierwsze. Zacznijmy od tego, czym jest strach. Strach jest biologiczną emocją. Jest pierwotnym instynktem, który towarzyszy nam od setek, może i tysięcy lat. I strach jest reakcją na realne zagrożenie naszego życia, zagrożenie naszego bezpieczeństwa. Przykładowo, scenariusz. Biegam sobie po lesie, biegam sobie po górach, wyskakuje dzik, wyskakuje niedźwiedź. No i jak moje ciało reaguje? Reaguje poprzez przyspieszone bicie serca, przyspieszony oddech, wyrzut adrenaliny, bo moje życie jest w realnym niebezpieczeństwie, jest zagrożone. I to jest reakcja, która ma pozwolić mi przetrwać, ma albo pomóc mi uciec, albo walczyć. No z dzikim zwierzęciem nie będę walczył, raczej będę uciekał, ale to jest pierwotny instynkt, który uruchamia w naszym organizmie właśnie instynkt walki albo ucieczki. I to jest zadanie strachu. Ma na celu nas ochronić. Jest to reakcja naszego organizmu na realne zagrożenie naszego życia i bezpieczeństwa. No i czym są obawy? Obawy najczęściej to są nasze myśli, które sami sobie tworzymy na sytuacje, które nigdy nie miały miejsca. Przykładowo nagrywam materiał na ten odcinek i się zastanawiam, kurde, czy to się komuś spodoba, jak oni zareagują, może będą jakieś pozytywne komentarze, może negatywne, zjedzą mnie żywcem, no cokolwiek, czy jakieś wystąpienia publiczne, wyjdę na scenę, komuś się nie spodoba, o, zwyją mnie, jakieś dziwne rzeczy, niestworzone rzeczy. Po prostu obawy, lęki, obawy są wytworem naszych myśli, są wytworem naszego myślenia. I gdyby to jeszcze było myślenie Czy przemyślałem jakiś aspekt? Rozważyłem realne scenariusze, co może pójść nie tak, zabezpieczyć się, a zazwyczaj obawy są wynikiem naszego nawykowego myślenia, bo zazwyczaj myślimy w aspekcie, co może pójść nie tak, jak sobie nie poradzę. Myślimy w tym aspekcie negatywnym. Więc to są wyimaginowane sytuacje, są to wirtualne sytuacje, które nigdy nie miały miejsca, nie mają nic, mają niewiele wspólnego z rzeczywistością. Więc taka jest różnica między odczuwaniem strachu, czyli realnego zagrożenia, i czuciem obaw, lęku. Coś, co sobie sami produkujemy w naszej głowie, sami sobie to robimy, bo przywykliśmy do tego sposobu myślenia. No a co mówi nauka na ten temat? Nauka mówi tak, że strach powstaje w ciele migdałowatym, w najstarszej części naszego mózgu, pierwotnej części naszego mózgu. Obawy powstają w korze przedczołowej, płacie przedczołowym. Czyli to jest ta świeża część mózgu, w której myślimy, analizujemy, podejmujemy decyzje, więc sami to sobie tworzymy, sami sobie to robimy. Strach jest reakcją na rzeczywistość, na realne zagrożenie. Obawy są wytworem naszej wyobraźni. William James powiedział, że tym, co myśli, są same myśli. Bo mamy tą tendencję, jeśli nie jesteśmy na tyle świadomi, do wyłapywania tego, do widzenia tej różnicy, snujemy sobie jakieś scenariusze w swojej głowie, później snujemy je coraz większe, coraz większe i po prostu sami sobie generujemy ten strach i te obawy, bo jest to wytwór naszego nawykowego myślenia. Nie oddzielamy strachu, obaw, sytuacji realnej od fikcyjnej. Tym, co myśli, są same myśli. Bo cel myślenia nie jest myślenie, że coraz więcej, coraz więcej, jakieś tworzenie scenariuszy, rozgałęzianie ich, jak to, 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 tylko celem myślenia jest podjęcie działania. Myślisz, analizujesz, wyciągasz jakieś wnioski i do tego podejmujesz działanie, wychodzisz ze swojej głowy do świata rzeczywistego. Większość ludzi z tymi swoimi obawami, z tymi swoimi scenariuszami siedzi w swojej głowie, nic nie robi, analizuje, paraliżuje się i jest ciągle w miejscu. I to jest tragiczne. Sami sobie to robimy, sami strzelamy sobie w kolano, sami wkładamy sobie kij szprychy do roweru, na którym jedziemy. Dlatego tak mało osiągamy, tak bardzo się blokujemy, tak bardzo zaciągamy ten hamulec ręczny w swoim życiu, a sądzę, że nie na tym to polega. Życie polega na doświadczaniu, przeżywaniu różnego rodzaju emocji, różnego rodzaju doświadczeń.
Strach ma na celu ochronić nas. Obawy chronią jedynie nasze kruche, słabe ego, które boi się skonfrontować z rzeczywistością, skonfrontować swój delikatny obraz siebie. Obawy mają na celu ochronienie naszego ego, ochronienie nas przed dyskomfortem, tylko nie dyskomfortem fizycznym, typu rozbiorę się, wejdę zimą morsować, no to mogę zmarznąć, tak? Jak będę siedział za długo, no to może nabawię się jakiejś hipotermii, czyli fizyczny ból, fizyczny dyskomfort. Nie, obawy mają za zadanie ochronić nas przed tym dyskomfortem emocjonalnym. Zazwyczaj, podejrzewam, że w większości przypadków obawy są wynikiem tego dyskomfortu emocjonalnego. Strach jest wynikiem na tą rzeczywistość, coś, co się realnie wydarza. Więc jak sobie z tym radzić? Kilka sposobów. Przede wszystkim zadaj sobie pytanie, czy to zagrożenie, czy to, co sobie teraz wyobrażam, to, co sobie teraz snuję, jest realnym zagrożeniem. Czy moje życie jest w zagrożeniu, czy to są jakieś obawy typu nie wiem, czy dam radę. W ogóle co to jest za myśl? Nie wiem, czy dam radę, nie wiem, czy sobie poradzę. No to co, pójdziesz coś robić, biegać półmaraton, czy jakieś inne wyzwanie, co umrzesz tam, padniesz tam? Nie. Co się w najgorszym wypadku może stać, to się zmęczysz za bardzo, po prostu powiesz sorry, już więcej, więcej nie. Zejdziesz ze sceny z podkulonym ogonem, co ja bym w życiu nie dopuścił sobie. Bym walczył do końca, ale dobra. Czyli rozróżniasz, czy to zagrożenie jest realne, czy to jest nierealne, czy to jest wytwór mojej wyobraźni, czy to jest wytwór tego, co się rzeczywiście dzieje. Bo obawy są projekcją tego, co może wystąpić w przyszłości albo wynikiem jakiejś przeszłości. Strach to jest reakcja na to, co dzieje się tu i teraz. Kolejne to jest opisanie tego, co czujesz. Boję się, bo, ponieważ i napisz to sobie. Samo nazwanie, opisanie emocji powoduje, że nabierzesz do tego dystansu, spokoju, a może nawet sobie uświadomisz, że to nie ma czego się tak naprawdę bać. Tak jak to w tym powiedzeniu. Puk, puk, strach puka, puka do drzwi, otwiera mu odwaga, a tam nikogo nie ma. Tu pewnie autor miał na myśli te obawy, tak? Innym aspektem to jest właśnie Kontroluj to, co możesz kontrolować. Nie mamy wpływu na wszystko, co się wydarzy. Nie ma wpływu, jak pojadę na jakiś bieg, czy będzie padało, wiało, jaka będzie trasa, czy będą jakieś punkty z żywieniem, albo jak, nie wiem, daję coaching i dla jakiejś grupki osób, no to jak oni zareagują. No ale mogę kontrolować to, co mogę kontrolować, czyli swoje przygotowanie, swoje działanie, jak idę na to spotkanie przygotowany, jak się przygotowuję, jak przeprowadzam wywiad, jakich pytań zadaję i nakierowanie swojego działania pod to. Czyli kontroluj to, co możesz kontrolować. Skup się na tym, co możesz kontrolować, nie na czynnikach zewnętrznych, na których w ogóle nie masz żadnego wpływu. I czwartym punktem, ostatnim, ale nie najmniej istotniejszym, jest działanie. Podejmij działanie. Analizujesz sobie jakąś sytuację, wyciągasz jakieś wnioski i podejmuj działanie. Działanie rozwiewa wszelkie wątpliwości. Jak zaczynałem robić swoją elewację, nie wiedziałem, jak równać ściany klejem, zaciągnąć ściany na drugi raz, no to gdy filmiki na YouTube, jakieś tam bla bla bla, kurde, jak to robić, jak to robić, bla bla bla. No ale w momencie, kiedy wziąłem pacę do ręki, rozmieszałem klej, zacząłem nakładać, zacząłem zaciągać ścianę, kurde, jakie proste. No i te obawy, czy mi się uda, czy to wyjdzie dobrze, czy nie. No kurwa, wyszło zajebiście. Podjąłem działanie. Działanie rozwiewa wszelkie wątpliwości, bo konfrontujesz swoje myślenie z rzeczywistością. I podsumowując, właśnie, bo życie jest po to, żeby je przeżywać w najlepszy możliwy sposób, rozwijać swój potencjał, sięgać po to, nad czym nam zależy, spełniać, realizować swoje plany, marzenia, jakiekolwiek by one nie były. Nie każdy może z nas będzie milionerem, <clears throat> osiągnie sukces materialny, finansowy, ale są inne rzeczy, które możemy przeżywać, odczuwać, <clears throat> doświadczać. Strach ma zadanie nas ochronić. Obawy tylko nas blokują i nas ograniczają. Nie pozwól sobie na to. Jeśli chcesz zdobywać, chcesz osiągać, to musisz rozgraniczyć te dwie rzeczy. Jeśli Ci się to podobało, zostaw łapkę w górę, zostaw swój komentarz ze swoimi spostrzeżeniami. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!